A przed Państwem Duo.
BSK.
Rozpoczynamy przygodę na
BSK. BSK.
Wierzysz w to?
Wierzę, nie wierzę.
Wierzę.
Za balbal wierzy.
Wchodzi pies spawacz do balu.
Koniec, wychodzimy. Pozdro. Dajcie, kochani. Opening ja.
No, tak szybko.
Jezu, przepraszam.
Ej, moje się coś mocno trzyma, to chyba Bedoes. Nie. Mam Dustina.
To jest Dustin?
White, 2, 1, 1, 5, mam Dustin.
Patrz, ja mam Demogorgona.
Poczekaj.
Poczekam. Taki outfit fajny.
Nancy.
Patrzcie! Muszę dorysować wąsa.
Wąsa?
Maciej Rumak z Taco Hemingwayem.
No to jest spodek. To jest spodek. Tam. Tam jest spodek. Widać go?
Widać.
BSK.
Ej, tu jest jedna osoba, ale dwie osoby.
Było nie równa się dwa.
Było nie równa się dwa.
Kto by się spodziewał? Jesteśmy pierwsi znowu. Hell yeah.
W dzisiejszym odcinku pokażemy wam, co się wydarzyło na najlepszym koncercie Kosma Król.
Znowu za szybko. Yeah, mamy to.
Witajcie vlog.
Witamy.
Jak się zgadzacie, to
Siemano!
Mamy Regenerum i mamy fajne barierki takie wygodne, możemy się tutaj położyć. 30 koła stóp na ziemi, bo ja obok. 30 koła stóp na ziemi, zero łamie nogi.
To właśnie ja, to właśnie ty. Nie słucham radia, nie słucham nic. A może by hej, to piosenka dla tych, którzy boją się śnić.
Lubię tą piosenkę. Hałas Patrol, kocham was.
Ej, ja mam znowu czuć, tak jak czułem kiedyś, powiedz, czy to jeszcze wróci tu, czy to...
Zakochaliśmy.
Był obraz
Wielki hałas. Jeszcze raz, wielki hałas dla Hej, du! Bajk w górę teraz wszyscy! Za wszystko, co pomyślą o nas inni. Cztery ściany w górę. Jakoś lepiej bez ciebie. Nie wiem, jaki mam plan. Jakoś to będzie przecież. Kiedy byłem mały chłopcem, wolniej mijały doby na osiedlu. Kiedy byłem...
Hej, oficjalnie! Lepy, fanpage Adufi, proszę brać. Przy każdej okazji, proszę brać. Bardzo opłacalne.
Kim jest barman?
Content, content, content.
Przychodzi pies spawacz do baru i mówi do barmana: poproszę dwie setki. A barman mówi: kurwa, gadający pies, ty nie powinieneś być w cyrku. A pies spawacz mówi: a w cyrku potrzebują spawacza?
Olo, musisz recenzję dać.
To jest dycha od razu, nawet 11 bym wrzucił, bo to kurde no reprezentujemy. Staram się. A sobie wlepię na gitarkę
O ja.
No musisz!
ładnie. O, Jacek misiu, czekam.
BSK.